Piastę mamy już na imadle. Montujemy ją w szczękach, przynajmniej ja tak oparłem jako podpórka szczęki. I w tym momencie trochę tu przetarłem papierkiem ośkę, żeby rdzy nie było i po prostu pamiętać proszę, żeby nakręcić śrubę, nakrętkę na gwint, na ośkę, żeby nie uszkodzić gwintu. Kilka puknięć i tak naprawdę nam się rozchodzi piasta. O, jak widzimy. Generalnie tu już nam doszło, więc do końca, więc już więcej tu nie zrobimy, ale mamy ją praktycznie rozbitą. Kwestia rozpołowienia. Tu spróbuję o, bardzo proszę. Schodzi góra. Tu mamy dystans, tulejkę, pod spodem jest łożysko. Tu jest to samo. Rozbijamy, wyciągamy łożyska, wkładamy nowe, składamy i mamy po robocie. Tak wygląda rozbita piasta, czyli rozłożona. Jedna część z łożyskiem do wybicia. Mamy potem taki talerzyk, przy pomocy którego, właściwie nie, chciałem powiedzieć, że przy pomocy którego montujemy do wytłoczki, do deka, ale to w sumie wszystkie śruby, wszystkie i te gniazda na łożyska i ten talerzyk jako dystans. Montujemy wszystko razem do kupy, czyli te otwory się zgrywają i składamy to wszystko razem. I druga strona, dół jest taki sam, czyli te same łożysko, łożyska. Nie wiem, czy będzie widać polskie, nie polskie, niemieckie pewnie, bo traktorek jest z Niemiec, nie widać. Nieważne. Zaraz będziemy wymieniać łożyska i powoli będziemy składać do kupy wszystko. Łożyska mamy wymienione. Wszystko gra. Powiem tak, złożenie, jeśli mamy łożyska pod ręką, złożenie tego, rozłożenie i złożenie tego wszystkiego do kupy zajmie nam nie więcej niż pół godziny. Także bezproblemowo prace wykonane akurat w tym przypadku. No rzeczywiście w innym przypadku może być problem ze zdjęciem koła, ale jeśli ma się ściągacze, bezproblemowo też powinno się obyć. Agregat złożony. Wszystko. O, pod spodem jest zabezpieczenie, żeby można było śrubę dokręcić. Jest wszystko ok. Kółeczko się cichutko kręci. Zmontowane wszystko.
No, czas na montaż kosiska i do pracy. Pierwsze koszenie. Pozdrawiam. Dziękuję.